Aby się ukryć, żołnierz na polu bitwy wykorzystuje naturalne elementy krajobrazu. Ale co zrobić, jeśli nie ma się gdzie ukryć? Co zrobić, żeby wróg nie mógł nas zobaczyć? Oto wytwornice zasłony dymnej M56E1. Najnowocześniejszy system mający za zadanie oślepienie wroga.
The M56E1 gives that battlefield command the ability to obscure our movements, the ability to confuse the enemy or deceive them in some sort of way.
M56E1 daje możliwość ukrycia ruchów własnych oddziałów i zmylenia przeciwnika. Jednym z twórców generatora jest kapitan Rob Barnhill.
This system does give that battlefield command the ability to conceal our movements, the ability to use it in urban operations, the ability to move soldiers out if they've been injured and need a medevac.
Ten system daje możliwość zamaskowania ruchów oddziałów. Może być używany w mieście, gdy trzeba wycofać żołnierzy czy ewakuować rannych. Daje im szansę poprzez oślepienie przeciwnika.
It gives them the chance, a window to disrupt the enemy focus.
Zamontowana na skrzyni samochodu terenowego Humvee wytwornica posiada turbinę tłoczącą gazy wylotowe o temperaturze około 1000 stopni Celsjusza. Do gorącego gazu wtłaczany jest olej, co powoduje powstanie wielkich chmur dymu zasłaniających pole bitwy. To sprawdzona metoda zmylenia przeciwnika.
Smoke's been used on the battlefield for centuries.
Dymu używa się na polach bitew od stuleci.
It was used in the Roman times for flushing out troops and moving people around.
Stosowano go już w czasach rzymskich do płoszenia wojsk wroga i maskowania własnych ruchów. Inżynier Tim Karshner wie, jak skuteczne są wytwornice dymu.
It was certainly used back in the Colonial Civil War, and the Department of the Army has been actively working on smoke generating systems since World War I.
Używano ich w czasie amerykańskiej wojny secesyjnej, a armia pracowała nad budową takich systemów od czasów I wojny światowej.
At one time, smoke systems were hand-carried and moved around the battlefield by soldiers.
W swoim czasie były to urządzenia przenoszone i obsługiwane przez żołnierzy. Jednak zorientowano się, że sprzęt ten nie nadąża za pojazdami bojowymi, więc trzeba było stworzyć coś szybszego.
They realized they couldn't do that. They weren't going to keep up with the fast-paced movement of M1 tanks, so they had to develop something to keep along with that.
System ten podnosi pomysł zadymiania na całkiem nowy poziom. Dzięki Humvee wytwornice są w ciągłym ruchu, co ma wielkie znaczenie na współczesnym, błyskawicznie zmieniającym się polu walki. To nie jedyna zaleta. Urządzenia te mają zdolność zakłócania pracy wrogich radarów.
Zawartość tego zbiornika przypomina pierze. Ale po umieszczeniu go w wytwornicy powstaje dym powodujący tysiące fałszywych sygnałów radarowych.
There'll be so many blips on the screen you can't distinguish between an actual target and what's a false target.
Na monitorze pojawia się mnóstwo błysków, których nie można odróżnić od prawdziwego celu. Szef ekipy testującej nową wytwornicę, Ben Filner.
The millimeter wave material floating in the air is carbon fiber.
Materiał powodujący odbicia fal to włókienka węgla, przypominające wyglądem unoszącą się w powietrzu kocią sierść.
It looks like a large amount of cat hair flying up through the air. What it is designed to do is absorb the radar, very much like visual smoke absorbs or blocks your vision.
Tak jak dym uniemożliwia czy też blokuje widoczność, tak włókienka węgla blokują fale radaru, uniemożliwiając im powrót do nadajnika.
This absorbs the material and does not allow reflections to go back. It's very much like in the World War II bombers when they would put tinfoil out the back of the aircraft to confuse the radar.
Podobną metodę stosowały bombowce z czasów II wojny światowej, zrzucając zakłócające pracę radarów paski folii aluminiowej.
This material floats up in the air and does the very same thing.
Nasze unoszące się w powietrzu włókienka robią to samo.
The chaff would be heavy and it would fall to the ground. This stuff will stay up in the air as long as the smoke cloud is present.
Paski folii były ciężkie i opadały na ziemię. Nasz materiał pozostaje w powietrzu tak długo jak dym z wytwornicy i może pokonywać, w zależności od siły wiatru i pogody, spore odległości, więc może zakryć duży obszar.
And it can drift for, depending on wind conditions and weather conditions, considerable distances. So you can blanket an entire area.
A to oznacza, że pojazdy mogą poruszać się po terenie prawie niewidzialne dla wroga. I co najważniejsze, są bezpieczne.
It was a big challenge to find the right material that fit the mission, but also not any biological damage, while considering the environmental effects, the wildlife effects, and the effects on humans.
To było nie lada zadanie. Znaleźć materiał, który spełni zadanie, a jednocześnie nikomu nie zrobi krzywdy. Ani środowisku naturalnemu, ani zwierzętom, ani ludziom. A więc dlaczego testy prowadzi się na Alasce? Bo armia chce mieć pewność, że nowe urządzenia będą w stanie działać w każdych warunkach. Na Alasce panują jedne z najtrudniejszych warunków na Ziemi. Aby walczyć i przetrwać, żołnierze muszą mieć odpowiednie wyposażenie oraz posiadać odpowiednie przeszkolenie. A używany przez nich sprzęt musi być niezawodny.
Alaska is the perfect place to bring great training, great technology, and great training together so the military can perform in any environment.
Alaska to doskonałe miejsce do prowadzenia ćwiczeń oraz testowania nowych technologii. A wszystko po to, by armia mogła działać w każdych warunkach.